Hej, dzień dobry, witajcie na kolejnym odcinku. A ja mam dziś przygotowany miks tutaj zdrapek. Są to zdrapki z nadmorza. Trasa, którą żeśmy wczoraj tam jechali, kupowałam sobie po drodze właśnie zdrapki. I zaczęła się tam od Grzybowa, Kołobrzeg, coś tutaj te okolice, aż do Sarbinowa, więc nawet nie pamiętam, z których miejscowości mam którą zdrapkę. I mam tak, Viva la Casa, dalej Paradiso, Mega Pensja, Złoty Los, Crazy 3 siódemki i Owocowa Eksplozja. Takie zdrapki tutaj na ten pierwszy odcinek. No jeszcze mam kilka innych, więc zobaczymy. Z numerem 31 zaczynam od owocowej. Winogrono i figa. Więc tu, tu. Kokos i kiwi. Tutaj kiwi i kokos. Dziś ostatni dzień lata. Zobaczymy, jak tu pójdzie. Banany i melon. No dobra, to wszystko. Teraz jeszcze pomarańcza i awokado. Pomarańczki, awokado. Jeszcze jedno tu. Kolejne dwa to gruszka i wiśnie. Gruszka, tu wiśnie. No i dalej karambo i borówka. Tu i tu. Karambo, borówka. Ostatnie dwa, jabłko i brzoskwinia. Ale tu chyba nic z tego się nie utworzy dokładnie. Ta niestety nie przynosi nic. No to zobaczmy. Crazy 3 siódemki, numer 21. A co mi tutaj uciekła ostrość? Ok. No i co? Szukam siódemki. Gra pierwsza, gra druga. Nic. Tutaj też nie. Nie ma. I też nic. Kolejne.
Pusto, tu też pusto i ostatnia, niestety. Dobra. No to złoty los, zdrapka z numerem 7. Mam tutaj 1, 17, 25, 8 i 35. A u mnie co? 32, 11, 38, 36 i 19, więc nie ma nic. 15, 40, 33, 21 i 28. 27 nie ma, 6 nie mam, 3, 13 i 24. I ostatni rząd 34, 7, 14, 18, ja tutaj mam 8 i 23. Zaczęło mi się odkrywać C, ale tutaj nic nie ma. I kolejna to mega pensja z numerem 22. Wkład dziś to 65 zł. I mam takie liczby. No i szukam 38, 45 to nie ma, 33 jest wygrana, 4 i 7, 24 druga wygrana, 49, czyli są 3, 12 nie ma, 48, 37, napis 2, 39 i ostatni rząd 3, 32, 47, 27 i 5. 3 wygrane i tu mam tak 10 po 24, 10 i tutaj 10, czyli 30 zł dokładnie. Wszystko się zgadza, mega pensja z wygraną, z numerem 17 teraz Paradiso, bluzka i deska. Tu i tu chwilowe zaćmienie. Tyle. Słońce i krab.
Kraba mam tutaj. Słońce i krab. I kolejne dwa to okulary, kotwica. Tutaj kotwica. O, ile okularów tutaj. <clears throat> Teraz kompas i shorty. No i to tyle. Chmura i kostium. Chmura, chmura. Tutaj kostium i chmura. Łódź i latarnia. Łódź i łódź. Tutaj jest latarnia. Ok. Flaming oraz tęcza. Tu. No i wszystko. Fala oraz wodolot. Fala, fala. I tutaj jest fala. <clears throat> Przepraszam. Moje chrząkanie teraz będzie wychodzić. Termometr i napój. Tutaj. I ostatnie dwa to motyl oraz ośmiornica. Jest motylek, ośmiornica, motyl. No i to tyle. No, niewiele zabrakło, ale niestety kontrolne różne. I ostatnia tutaj mam Viva la Casa z numerem 8. Taki róg mam urwany, ale to chyba nie powinno tutaj nic tam się zadziać. Dobra, numer 8. A wygrywa 32, 38, 23, 37 i 17. A ja mam dwójkę. 10, 13, 34, 26, 11, 29 nie ma, 4 nie mam, 30 też nie, 12 brak, 9, 19, 35, 24 i 28, 31, 27, 15, 8 i 36, 39, 16, 18, 14 oraz 1. Więc tutaj też zdrapka przegrana. No dobra, full pustaków dziś. I na 65 zł mam tutaj mega pensji 30 zł odzyskane. No i cóż mogę powiedzieć, no szkoda, że tylko tyle, tak, ale cieszymy się z każdej wygranej. Zobaczmy, jak się pozostałe zdrapki spiszą, te, które zakupiłam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was na kolejne odcinki. Pa!